Pierwsza niedziela Wielkiego Postu razem z Chrystusem wychodzimy na pustynię, by uczestniczyć w tym starciu z demonami, z Lucyferem. Proszę zwrócić uwagę, że to nie jest napisane tak: Jezus poszedł na pustynię. Duch Święty go wyprowadził. Duch Święty, posłuszeństwo Chrystusa. Duch Święty, czyli miłość, Duch miłości. Duch go wyprowadza. Kochani, niekiedy może ktoś z nas dziwi się, że ta jego bitwa z szatanem nie wychodzi, że dostaje ciosy, które go upokarzają. Ale jest jedno pytanie. Wszystko się toczy dobrze, tylko czy ty to robisz z posłuszeństwa, czy sam żeś to wymyślił? To jest istotna różnica. Pamiętajcie, Jezus w Ogrójcu jeszcze raz musi bardzo mocny akt posłuszeństwa wskrzesić w swoim sercu, bo on jako człowiek wcale nie miał ochoty na Golgotę. Golgota była straszna. On to robi wszystko z posłuszeństwa. Duch wyprowadził. Wyprowadził Jezusa na pustynię. Nie zaproponował, nie podyskutowali, tylko go wyprowadził na pustynię, żeby Jezus tam walczył z demonem. Posłuszeństwo w Ogrójcu i na Golgocie. Wiecie, na czym to pokuszenie szatańskie polegało? O tym już wspominałem przed rokiem. Szatan kusi Jezusa, żeby spełnił wszystkie nasze doczesne prośby, żeby dał nam ludzkie szczęście, jakbyśmy Go kochali. Boże, jak ludzie by byli wdzięczni Bogu, gdyby wszystkich uzdrowił, wszystkich nakarmił. Pokaż swoją ziemską potęgę, Panie Jezu. Pstryknij, szpitale opustoszały, pstryknij, domy dziecka opustoszały, pstryknij, wszyscy mają chleb, Afryka się zieleni, pustynia się zieleni, Sahara się zieleni. Zrób to, pokaż. A Jezus mówi, idź precz, szatanie, bo nie jesteśmy na zieloną Saharę powołani, a powołani jesteśmy do domu Ojca Niebieskiego i On chce nas tam doprowadzić. I walczy z tą pokusą pokazania swojej potęgi, którą przecież jako Syn Boży w sobie ma. Jezus chce nas zbawić i dlatego podejmuje bitwę z demonem. Początek jego misji, starcie z demonem, które symbolizuje starcie, które trwało przez cały czas. Przez cały czas jego życia demon krążył koło Chrystusa i chciał go od tej drogi odwieść. Na czym polegał ten post Jezusa? Czytałem koncepcje, które mówią, że nie tyle chodziło o niejedzenie pokarmu, co o post od Nazaretu. Pamiętajcie, Jezus 30 lat mieszka z matką, 30 lat w Nazarecie. Nieprawdopodobny dom, pełen świętości, pokoju, dobroci. Maryja, na ile człowiek w ogóle mógł zrozumieć misję Chrystusa, rozumie, że jest to ktoś posłany przez Boga i Chrystus to musi zostawić. Częsty ten temat przychodzi opuszczenia mamy, opuszczenia ojca, oderwać się od tego radykalnie i drastycznie, z ciepłego domu nazaretańskiego na pustynię, na straszną pustynię, w której w dzień był wielki upał, w nocy często przymrozek.
Nieprawdopodobny skok. Jeśli ktoś chce rozpocząć misję, musi odciąć się od swojej przeszłości, od swojego dzieciństwa. Oczywiście nie w 100%. Zabieramy z tych lat wszystko, co było cenne, ale nie można być tu i tam. I ten 40-dniowy post jest tego znakiem. Chrystus pokazuje, że rezygnuje z ciepła, z relacji z Maryją ludzkiej, którą bardzo kochał. Oczywiście nie do końca rezygnuje, ale rezygnuje jako ten, który mieszkał z nią pod jednym dachem. Rezygnuje z pokazania swojej potęgi, siły i wychodzi na pustynię bez strony. Ja jeszcze raz podkreślę to słowo posłuszeństwo. Proszę Państwa, nieciekawie się robi chyba w naszym świecie. Może my tak za dużo to już biadolimy trochę. Lubimy chrześcijanie biadolić, co się z tym światem dzieje. Pan Jezus sobie z tym światem poradzi. Ale podzielę się z Państwem takim doświadczeniem ostatnich miesięcy. Wiecie, że o wiele łatwiej się dogadać, przynajmniej takie moje doświadczenie, z ludźmi po studiach, 30-latkami, 40-latkami. Oni już życia łyknęli, oni już są mądrzy, pokończyli studia, mają trochę doświadczenia życiowego i też się sprzeczają z księdzem o to, o tamto. Ale o wiele trudniej się zaczyna rozmawiać w naszym świecie z 18-latkami. Ci to już wiedzą wszystko. Ci to już knockout. Naprawdę. Dlaczego? Skutek tego wmawiania im jako dzieciom, to wmawianie, które jest coraz intensywniejsze, że dzieci mają prawo, że dzieci mają swoją mądrość, że z dziećmi trzeba dyskutować. Jasne, że dyskutować. Nie jestem zwolennikiem pedagogii buzia w ciup i masz słuchać. Trzeba. Ale to, że jednak dorośli powinni przekazywać mądrość, której dzieci nie mają, no po prostu nie mają. Kochani, ja już mówię nieraz tym 18-latkom, którzy wszystko podważają. Wszystko podważają nieraz. Są tacy mądrzy. Czy jakbyś poszedł na kurs prawa jazdy i pierwsza lekcja, to byś podniósł rękę: panie instruktorze, a jaki jest sens światła pomarańczowego? Może byśmy wprowadzili pomarańczowe jasne i pomarańczowe ciemne, taki mam pomysł. Proszę Państwa, taki kurs prawa jazdy z dyskutowaniem sensu linii ciągłej, czy to niebieski kolor znaków informujących ma być, mógłby trwać 10 lat i nikt by się nic nie nauczył. Możemy zacząć wszystko dyskutować. Oczywiście możemy dyskutować, tylko pierw skończ ten podstawowy kurs prawa jazdy, przejedź z 500 tysięcy kilometrów i będziemy dyskutować o sensie ruchu drogowego. Przypomnę Państwu to, co mówiłem, kiedyś czytałem, pan Jan Dobraczyński, postać kontrowersyjna, on wspominał, że jak zaczął pracować w redakcji jakiegoś czasopisma, to pierwsze 3 lata nosił gazety i robił herbatę szefowi. A po 3 latach powiedzieli mu, no to napiszesz, Jasiu, pierwszy próbny artykuł. Dzisiaj przychodzi 16-18-latek, on już pisze artykuły. On już polemika. Proszę Państwa, wszystko na komputerze można wydrukować, można sobie teraz zrobić. Ale powtórzę raz jeszcze, Jezus Chrystus pokornie wyprowadzony przez Ducha wychodzi na pustynię. I mówi Ewangelia, żył tam wśród zwierząt. Parę dni zastanawiałem się w tym tygodniu nad tym tekstem. Po co jest to zdanie? Po co jest to zdanie, że Pan Jezus żył wśród zwierząt? Notabene kolejne zdanie, którego nie zauważyłem przez 20 lat. Czytałem, czytałem. Żył wśród zwierząt.
Pierwsze czytanie mówi o tym, że Pan Bóg zawarł z Noem i przez niego przymierze ze zwierzętami. Może jakby to chciał Pan Jezus dowartościować te zwierzęta i do nich idzie, ale chyba nie łudźmy się. To były zwierzęta z pustyni, z dzikiej pustyni. To nie były kaczuszki, kukułki, króliki, że Pan Jezus sobie siedział i takie chodziły koło niego jakieś miłe zwierzątka i kotki się łasiły. To raczej były skorpiony, żmije, jakieś dzikie osły, nie wiem co tam na tej pustyni, ale to żadne miłe i do pogłaskania zwierzątka. I Pan Jezus idzie i wśród nich żyje, wśród śmiertelnego niebezpieczeństwa dzikich zwierząt, tak jakby wszedł do klatki z lwami. I nie ma nic na obronę. Broni się tylko ufnością. Proszę Państwa, to jest cały czas dla nas szkoła, że jeśli chcesz wygrać z demonami, które symbolizują te dzikie zwierzęta. Zwierzęta zawsze były dla Żydów symbolem zła. Smok, lew, szatan jak lew ryczący, żeby jak pożreć. Pustynia notabene była zawsze miejscem demonów, tam demony mieszkały w mniemaniu Izraelitów. Otóż Pan Jezus chce nam pokazać to, że idzie do tych dzikich zwierząt z pustymi rękoma i wygrywa. Co znaczy wygrywa? Aniołowie mu usługują. Proszę zwrócić uwagę, Adam i Ewa zbuntowali się przeciwko Panu Bogu. Zaczęli myśleć po swojemu. Wycofali się z tego posłuszeństwa, do którego byli wezwani, by tego owocu z drzewa nie jeść. Zaczynają kombinować po swojemu, zaczynają się mądrzyć, łamią prawo Boże. I co? I aniołowie zagradzają Adamowi i Ewie drogę do drzewa życia. A tutaj aniołowie Jezusowi Chrystusowi, który ufa Ojcu, idzie do dzikich zwierząt z pustymi rękoma, zupełnie jako bezbronny człowiek, aniołowie mu służą. Kochani, jeszcze raz, jeszcze raz przypomnę, jesteśmy wezwani nie do walki pięścią. Jest ta pokusa. Jest ta pokusa, żeby się z kimś rozprawić jakimś argumentem intelektualnym. Chodzimy nieraz, szukamy, jak go spotkam, ale mam na niego haka, ale mam na niego haka. Można kogoś, jak go spotkam, jak mu wygarnę mocnym słowem, a można kogoś niszczyć milczeniem. Jeden mąż myśli o żonie, czekaj, tydzień pomilczę, to zmiękniesz. Będziesz się skręcała z bólu, nie będziesz wiedziała, o co chodzi. Będziesz mnie prosiła, mężu, no co się stało, czy coś ci zrobiłem? Nie, nic. I będę cię niszczył, niszczył. Wiele kobiet wie, co to znaczy takie złowrogie milczenie drugiej strony. I odwrotnie może być. Proszę Państwa, nie jesteśmy powołani do tego, żeby kogokolwiek pokonywać. Moc słabości się doskonali. Moc słabości się doskonali. To, co pisał święty Paweł. Kiedy jesteś słaby, wtedy jesteś mocny. Kiedy robisz się mocny, wtedy się robisz słaby. Pokorni daleko zachodzą. Pokorni daleko zachodzą. Dlatego Pan Bóg często osłabia. Kardynał Wyszyński, jak jechał na Jasną Górę na swoją prymicję, to prosił Boga i dziękował Bogu, że może mu się jedną mszę uda w życiu odprawić. On się spodziewał, że umrze bardzo szybko, był tak schorowany.
Maksymilian Kolbe bez przerwy gorączka, bez jednego płuca. Jan Paweł II, ciągle choroba, postrzelony w 1981 roku. 2 lata po wyborze na Ojca Świętego, już do niego strzelali. I przez całe życie ta kula, te wszystkie konsekwencje tych operacji. Pan Bóg pamięta i swoich wielkich ludzi osłabia na początku, żeby tę tajemnicę, to misterium mocy słabości się doskonali, żeby jaśniała w ich życiu. Trzymajmy się jeszcze na chwilę tego tematu pokory i pychy, bo ona jest przeciwnością. Co jest podstawową sytuacją człowieka? Co jest podstawową sytuacją nas wszystkich? Coś wspólnego w naszym życiu, absolutnie wszystkich, jak jesteśmy tu w Kościele. Urodziliśmy się i nic nie wiedzieliśmy. Urodziliśmy się, świat został nam zadany, zastaliśmy po urodzeniu naszych rodziców, których sobie nie wybieraliśmy. Nikt nie wybierał domu, miasta, nazwiska, płci. Nikt z nas nic nie wybierał. Zastaliśmy świat taki, jaki on jest, zastaliśmy nasz dom taki, jaki on jest i nic nie wiedzieliśmy. Pytaliśmy, a cioto, to jest babcia, a to jest babcia, a to co to jest, a to jest tatuś. O, tatuś. A co to? A to samochód. A kim ja jestem? Ty jesteś chłopiec. A jestem chłopiec, tak? Byśmy nie wiedzieli w ogóle, kim jesteśmy. I masz na imię Krzysio. Ja mam na imię Krzysio. Miło mi, mamusiu. O wszystko pytaliśmy. A co to? A po co to? A jak to? A jak ja się urodziłem? Z brzuszka mamusi. A gdzie się tam wziąłem? A tatuś się do mamusi przytulił. A to tato, a to ja. Wszystko żeśmy się pytali. I to jest podstawowa i taka zasadnicza sytuacja egzystencjalna człowieka w świecie. Nie wybieramy świata, nie wybieraliśmy sobie Boga, nie wybieraliśmy sobie Trójcy Świętej. Wszystko zastaliśmy, kiedy zostaliśmy zrodzeni. Człowiek jest misterium, ja jestem sam dla siebie misterium i sytuacja człowieka poprawna w świecie do końca jest taka. Pytaj i czytaj. Czytaj siebie, czytaj swoją mamę, czytaj swojego tatę, na ile się da. To są bardzo trudne momentami książki, drobny druk jest. Ale czytaj, odkrywaj, słuchaj. Kto pyta, ten znajdzie, kto stuka, temu otworzą. Natomiast właśnie przychodzi ten moment, ten moment pychy, kiedy zaczynamy mówić ja wiem. To niektórzy zaczynają już właśnie w wieku lat 5, 7, 10. Ja wiem, ja rozumiem, ja już nie będę pytał. I to jest dramat, to co Ewa powiedziała z Adamem. Ja wiem, to jabłko jest dobre do zjedzenia. Bóg mi mówi, że nie, a ja wiem. Spojrzała i dostrzegła, że to jabłko jest i wchodzi w postawę pychy. Postawę pychy, o której mistrzowie życia duchowego mówią, że jest podstawą wszystkich grzechów. Pamiętajcie, wielu ludzi nie grzeszy dlatego, że ich tak ciągnie do grzechu. No ciągnie ich do pieniędzy pożądliwość, ich chciwość ciągnie do seksu, ciągnie pożądliwość ciała, ale jest jeszcze jeden tutaj u wszystkich problem, że ja tak chcę.
A dlaczego ja mam nie? Pamiętacie Państwo, ja też tego argumentu używałem. Mama, kup mi to i to. Dlaczego? Wszyscy mają. Ja też chcę mieć. Wszyscy mają, ja też chcę mieć. Bo wszyscy mają. Może tego tak bardzo nie pragnąłem, tylko żeby nie być gorszy. Pamiętajcie, pycha jest to zawsze być ponad. Ja już wiem, ja rozumiem. Ha, ojca sklasyfikowałem, jak z motylami go przypiąłem szpileczką do gablotki. Szefa w pracy sklasyfikowałem, Kościół klasyfikuję w tej chwili, partię sklasyfikowałem, życie sklasyfikowałem, Boga sklasyfikowałem. Jestem ponad wszystkim. Proszę Państwa, to tak nam w krew wchodzi, że my tego obłędu swojej pychy nie widzimy. Naprawdę nie widzimy. Jesteśmy momentami śmieszni. Jesteśmy momentami śmieszni. Wiesz, rząd zrobił to i to. A, to są błazny. Sąsiad, wiesz, ma taki i taki pogląd. Idiota. Twój szef w pracy powiedział to i to. Ośmiesza się. Niekiedy mamy kontrę na wszystko. Ja jestem po prostu, stoję na takim rusztowaniu, jak na tej drabinie przy chórze i tak ponad wszystkich jestem. Wszystko skomentuję, wszystko skontruję, wszystko ocenię. To tak, przecież to jest, proszę Państwa, to jest jakiś obłęd, automat. Pamiętajcie, pycha prowadzi do tego, żebym ja był zawsze w roli głównej. Albo jestem w roli głównej, że jestem najlepszy, albo że najgorszy. Mówię Państwu, tu nie zdradzam żadnej tajemnicy, bo takich ludzi było u mnie już setki czy tysiące. Proszę księdza, jestem największym grzesznikiem, nic ze mnie nie wyjdzie. Proszę księdza, jest dramat. Nie poradzę, Bóg sobie ze mną nie poradzi. A mnie nie jesteś w porządku. Tak ksiądz myśli? Nie, od razu czułem, że jestem najlepszy. I traf, od razu. Jak przerzuciło wajchę, to zawsze bohater. Pamiętaj, wszystko wykorzystać na bohaterstwo. Największą tragedię, największy sukces, wszystko, ustawić siebie w roli kogoś najwspanialszego, najtragiczniejszego. Jedno jest pewne, ja jestem naj. Co będzie po tym przedimku, to jest nieważne, ale ja jestem naj. Najgłupsza, najgrubsza, najwspanialsza, najbardziej interesująca, najmniej interesująca, obojętnie, tylko żeby to naj było. Natomiast pyszny człowiek nigdy się nie zgodzi z tym, że jestem szary. Zwykły i szary. Chyba że powie, ja jestem najbardziej szary. O, takiego szarego jak ja to nie ma. I jestem najbardziej przeciętny, i jestem najbardziej zwykły, i najbardziej się z tłumu nie wyróżniam. Wszyscy to się wyróżniają, a ja to nie. Pycha mutuje to, co Państwu mówię. Nieraz 5 kroków zrobimy po akcie pokory i ona wraca. Jednym na nią lekarstwo jest posłuszeństwo. Jest posłuszeństwo. Ja najważniejsze, reszta to jest tło. Skąd się to bierze? Adam i Ewa zerwali z Bogiem i się przestraszyli. Oni się po prostu bardzo przestraszyli. Zostali sami i zaczęli oceniać. Proszę Państwa, to nasze krytykowanie świata, krytykowanie ludzi jest obroną. Ja się boję świata, że on mnie wchłonie. Ja jestem taki słaby i mały, że on mnie zniszczy, że on mnie przygniecie, więc muszę z tym światem walczyć. Ludzie są głupi, to są idioci, to są wariaci, to są beznadziejni, to są to za poziom społeczeństwa, świata.
To jest lęk, lęk i jeszcze raz straszny lęk człowieka, który został bez Boga. To wynika z rozpaczliwej samotności. Muszę radzić sobie sam, muszę radzić. Co jest na to lekarstwem? Pamiętacie, to już też mówiłem, kiedyś Pan Bóg pokazał jednemu świętemu wszystkie takie chwyty różne, które szatan stosuje nas. Te kłamstewka, półprawdy, półcienie, jak on pozostawiane są na drodze naszego życia i ten święty zawołał: Boże, kto się temu oprze? Pokora, powiedział Bóg. Pokora się temu oprze, prawdziwa pokora. I niekiedy Pan Bóg stosuje metodę upokorzenia nas przez seks i erotykę, z którą sobie nie możemy dać rady. Raz ktoś upadł, o Boże, przytrafiło mi się, co ja palnąłem. Drugi raz, no ale mam pasę, już drugi raz tu upadłem. Piąty raz, no kurczę, co jest grane? 25., coś się ze mną źle dzieje. 125., zaraz, zaraz, kim ja jestem? 500., o Boże, ja nie potrafię z tego wyjść. Ja zawsze taka święta, porządna, z biało-czerwonym paskiem, wzorowa katechetka, oazowiczka, tysięczny raz, nie, ja chyba stracę wiarę. Pan Bóg ryzykuje, ale proszę mi uwierzyć, nie ma niekiedy innego sposobu, jak właśnie w dziedzinie erotycznej, z którą sobie trudno poradzić i trudno ją kiedy opanować, pokazać człowiekowi jego małość. Ale i wielu ludzi na walce z erotyką zbudowało swoją świętość. Wielu ludzi Pan Bóg zagonił do świętości poprzez walkę z erotyką. Ale w niej nie chodzi często o samą erotykę, pożądanie ludzkiego ciała, przyjemność w rozładowywaniu seksualnym, tylko chodzi o pychę, żeby pokazać komuś, że on wcale nie jest taki wielki. Seks jest nauczycielem, bywa nauczycielem świętości. To jest paradoks tej rzeczywistości, ale tak jest. Gdy człowiek ma kłopoty z seksem, to bardzo często idzie w tym parze gniew, wściekłość i krytykanstwo i sądzenie innych. Ludzie, którzy zaczynają mieć kłopoty z masturbacją, zaczynają się kłócić z rodzicami, wściekać na ojca, wściekać na siebie, wściekać na kolegów i wszystko staje się właśnie to badziewie, to głupota, to nędza, to zero. Dlaczego tak się dzieje? Otóż człowiek, który ma kłopoty z erotyką, wpada w nałóg, że szuka przyjemności. Włącza internet, jakieś zdjęcie, żeby mi było przyjemnie. Dotyka chłopak dziewczyny, żeby było mi przyjemnie. Masturbuje się sam, żeby było mi przyjemnie. I uczę się, że świat jest po to, żeby było mi przyjemnie. I teraz przychodzi mama i ona wcale mi nie robi przyjemnie, tylko każe mi obierać kartofle czy iść do sklepu. I ja się po prostu wściekam, bo ja chcę od świata, żeby było mi przyjemnie. Tego uczę erotomania. Wszystko jest dookoła, żeby było przyjemnie. A koledzy nie chcą być dla mnie przyjemni, tylko mówią, mają do mnie o coś pretensje, że się spóźniłem i nie zrobiłem swojego wykładu. Ktoś inny mnie krytykuje za coś. Kochani, i ludzie zaczynają się wściekać i denerwować.
I żyć w napięciu. I trzeba się pocieszyć. Jak? Seksem. A potem się jeszcze gorzej czują. Wstrętu do siebie nabierają. Co ja robię? Nie mogę z tego wyjść, więc się denerwują. Więc trzeba się pocieszyć. I znowu upadek. Pamiętajcie, pycha jest bardzo energochłonna. Ile to trzeba bitew stoczyć? Ile to kłótni. Pokorny człowiek ma lekko. Pyszny ciągle toczy wojny, ciągle czuje zagrożenie, ciągle musi poniżać innych, ciągle się musi wywyższać. Ciągle żyje w takim napięciu. Czy ktoś mi nie zagraża? Ty się ze mnie śmiejesz. Nie? Spróbuj się ze mnie śmiać. Oni ciągle węszą, podejrzliwi są pyszni. I to jest napięcie. Wracają do domu po całym dniu takich wyimaginowanych starć w biurze i na uczelni. I co robią? Popełniają grzech. Bo są wykończeni i wyczerpani. I ta huśtawka. Jestem genialny, jestem zerem. Jestem genialny, jestem zerem. Jestem genialny, jestem zerem. Tak wykańcza, że co? Muszę się pocieszyć, rozładować i grzech. I to się potęguje, to się bardzo nakręca. Ci ludzie dążą do perfekcjonizmu, bo przejawem pychy jest też perfekcjonizm. Chcą mieć super spowiednika, super rekolekcje, super rozważania religijne, super msze, super kazanie, super księdza. Przychodzą do domu po tym wszystkim super religijności i co? I upadają, bo chcą mieć wszystko super. Ale to nie chodzi o Boga, tu chodzi o super. Proszę Państwa, proszę pamiętać i na swojego różnego rodzaju problemy, czy te z erotyką, tak w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu ośmielam się ten temat podjąć. Proszę patrzeć szerzej. Pan Bóg mówi człowieku, ja ci chcę pokazać twoją wszechogarniającą pychę. A kłopoty z czystością to jest tylko taka czerwona lampka. Pamiętajcie, nie będzie super. My jesteśmy aż ludźmi i tylko ludźmi. Człowiek pyszny nie może się zgodzić z tym, że cokolwiek mu w życiu zawadza. Jak ma kamyk w bucie, to będzie ten kamyk wyjmował, musi być wszystko super. Nie, kochani. W życiu, na wycieczce kamyk trzeba wyjąć, bo można wyjąć i nie ma sensu się męczyć. Ale w życiu pokorny człowiek rozumie, będę miał jakąś wadę, jakąś słabość i ona będzie. Będzie mi coś w życiu zgrzytało. Moja mama jest tam gaduła, czy pani Kara, czy lęk jest. I jej nie zmienię. I jej nie zmienię. Pyszny powie, ja jej nie zmienię? Ja jej nie zmienię. Perfekcjonista powie, ja jej nie zmienię. Codziennie dostanie taki wykład psychologiczny, że musi... Nie, proszę Państwa, nie zmienicie. Nie zmienimy Kościoła według naszych wyobrażeń. Zmieniajmy go, ale nie zmienimy. Zawsze coś pozostanie do zrobienia. Człowiek pokorny liczy się z tym, że kamyk w bucie może być. I zostanie. Pamiętacie, co napisał Lec? Człowiek się rodzi i to mu szkodzi. I będziemy mieli jakieś kłopoty. Pokorny prosi, proszę o ratunek, proszę mi pomóc tyle, na ile można.
Człowiek skrajny mówi tak, wóz albo przewóz. Albo biorę wszystko, albo nie kupuję nic. Nie, 10 deko poproszę. 10 deko świętości. Bez kości poproszę. Zapakować. Na kredyt jeszcze. Potem kupię 15 deko. Pyszne od razu zapasy, cała zamrażarka świętości, żeby do końca życia starczyło. Robię to, co mogę i pokornie czekam na dzień zwycięstwa. Jeśli już wszedłem na tą drogę związaną z erotyką tego tematu, pamiętajcie, że taki człowiek, który się temu oddaje i nie zorientuje się, że tu chodzi o pokorę i nie wyjdzie z tego, tylko będzie brnął w tą erotykę, traci uczucia wyższe. Staje się zuchwały, staje się coraz bardziej. Z jedną dziewczyną robił to i to, z drugą dziewczyną robił to, a trzeciej zaproponował taką rzecz, że jeszcze pół roku temu by się zaczerwienił, a teraz bezczelnie i pysznie to jej proponuje. Stajemy się zuchwali w grzeszeniu. Nie tylko, że grzeszysz, stajesz się zuchwały w grzechu. To jest co innego, kiedy człowiek, no złamałem się, pękłem, pokusa była wielka, co innego, kiedy zuchwale to zrobiłem. Specjalnie zaproponowałem coś wyjątkowo brzydkiego i nie powiem się, bał powiedzieć świńskiego, żeby właśnie poczuć ten smaczek grzechu, żeby zobaczyć, jak moja dziewczyna się czerwieni. Właśnie o to mi chodziło, złamać jej wstyd. Nie chodziło o samo dotknięcie, tylko żebym ją złamał. Jestem zuchwały. To jest bardzo niebezpieczne. Człowiek może się tak przez to spłycić. Człowiek to wie. I sam się nie lubi i ucieka od samego siebie, bo czuje wstręt do siebie. I to jest też spowodowane przez wstyd, lęk, złość, winę. No i co? I trzeba się pocieszyć. Kochani, jak wrócić do siebie? Post i pokuta. Pamiętajcie, proszę uważać, w Wielkim Poście on się dopiero zaczyna na to. Ja powiedziałem, pyszny z wszystkiego robi spektakl. Pyszny z Wielkiego Postu zrobi spektakl. Uwaga, nie jem cukierków, halo, proszę nie kupować cukierków w biurze, bo ja nie jem cukierków w Wielkim Poście. Mamo, dlaczego dajesz mi cukierki? Przecież ja nie jem cukierki w Wielkim Poście, czy ty nie wiesz? Spektakl, spektakl. Jak ci matka kupiła cukierki, to zjedz tego cukierka i pomódl się za nią. Bo lepiej zostać w konspiracji, niż zjeść landrynkę. Bo ukrycie jest o wiele bardziej ważne, a nie zbieranie. Niektórzy są jak ministranci, zakładają notesiki i odznaczają droga krzyżowa 2 punkty, gorzkie żale 3 punkty i Wielką Sobotę 66 punktów znalazłem. Nie. O wiele lepszy Wielki Post. Proszę Państwa, propozycja. Będę słuchał mamy. Oczywiście nie tam, kiedy mi łamie sumienie. Będę słuchał mamy. Agniesiu, wytrzyj szklankę. Dobrze, mamo. Zrób mi herbaty. Dobrze, mamo. Agniesiu, proszę cię, wróć przed 10:00. Dobrze, mamo. O, proszę Państwa, jeśli ktoś taki Wielki Post wytrzyma, Wyższa szkoła jazdy. Wyższa szkoła jazdy. Dobrze, kochanie, mężu, źle się czuję, zrezygnuj dzisiaj z tych ryb z kolegami. Dobrze, kochanie, posiedzę z tobą. W środku aż wszystko, szatan mówi, co się tak dajesz, pantoflarzu, huknij jej 5 argumentów, przecież na poczekaniu masz. Dobrze, kochanie, zostanę z tobą. W okresie wielkanocnym wyłowię całe Mazury, ale teraz zostanę. Posłuszeństwo, proszę Państwa, najtrudniejsze, bo ptasie mleczko to ja sobie wymyśliłem, bo że nie oglądam w telewizji jakiegoś programu, to ja wymyśliłem. A tu babcia przychodzi. Kiedy przyszedłeś z tym masłem dla mamy i kupiłeś jej tą wędlinę, babcia mówi, a mandarynki byś mi jeszcze kupił. Dobrze, babciu. Posłuszeństwo. Nie moja wola, inna. Właśnie dam sobą, przepraszam, ośmieszenie. W cudzysłowie mówię, bo to nie jest takie, ale być małym. Jestem mały. Tragarz mamy i tragarz babci do zadań specjalnych. Kurier na linii, super sam dom. Bo uważajcie na wielkość. Uważajcie na pycha, zrobi z Wielkiego Postu taki majster, taki show, reality show ogromny. Jeszcze wspomnę o Biblii. Tak mi się spodobało myśl ojca Pelanowskiego. Biblia to nie jest książka. Biblia to jest możliwość spotkania z Chrystusem. I kiedy nie jesteś u siebie, ona cię nudzi. Kiedy nie jesteś u siebie, Biblia cię będzie nudzić. Jak zaczniesz wrócić do siebie, zaczniesz wracać do siebie. Biblia to jest możliwość nawiązania relacji z Jezusem. Jeśli to nie nastąpi, to szalenie będziemy uciekać od siebie w pracoholizm, perfekcjonizm, uciec od świadomości samego siebie. Nie możemy żyć strzępem życia. Musimy wrócić do samotności, by skonfrontować się sami ze sobą, zapytać, kim jestem, przyjrzeć się samemu w lustrze Wielkiego Postu. Uwaga na sprawności harcerskie, które ktoś może zamienić w chrześcijaństwo. Chrześcijaństwo zamienione w harcerstwo. Pamiętacie, jak żeśmy sobie te trójkąciki przyszywali na mundurku harcerskim? Już mam sprawność kucharza, sprawność Trumpa, sprawność jakiegoś tam geografa. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby cię w Wielkim Poście nikt nie zauważył, a ty, żebyś w tej swojej małości spotkał Chrystusa w tajemnicy krzyża. Powstańmy.